Jak fit słodycze nawet, wiesz? Nie ma takiego jak fit słodycze. Bo słodycz to jest słodycz. W sensie mogą ci...
No, nie wiem, napisz mniej cukru czy coś i powiesz, że jest kurwa fit.
Okay. Ale, dobra. To pa... Dobra, uwaga. Masz dwie czekolady, nie? Jedna ma tysiąc kalorii, druga ma pięćset kalorii. I wiesz co ja robię? Robię tak. Tę czekoladę ma tysiąc kalorii, dzielę na pół, zamykam w mniejsze opakowanie i mówię, że to są fit. A ta nie jest fit, bo tamta jest dwa razy większa.
Nie no masz co ile ma kalorii w ilu tych gramach jedzenia, tak?
No tak, no ale no to...
No to sobie patrzysz, bierz Snickersa ma w dwustu na przykład pięćset, a bierz sobie fit batonik ma w dwustu, nie wiem, sto pięćdziesiąt.
Dobra. Ale tym się mniej najesz. Po prostu po jednym będziesz bardziej najedzony, a po drugim mniej.
Nie, właśnie to tak nie działa.
Działa, oczywiście, że tak.
Mają tyle samo gram, więc tyle tak samo cię zapełniają mniej więcej.
Znaczy, jest coś takiego jak błonnik, co cię zapycha. I nie ma kalorii. Więc w jednej może być więcej błonnika. Typuję, chuj. Albo ten tepek, albo wychodzimy z gry, go.
Leona bez flasha.
Nie! Nie! Zabijcie mnie! Zabijcie mnie, błagam! Niech mnie ktoś execute kliknie.
Ekspert z żelaza wysłał dwa dolary. Kurwa jebany dzbanie, nawet u mnie w żelaznej lidze ludzie wiedzą, że na agresywnego bohatera bierzesz coś Agresywnego, na topie chodzi o dominację, a ty grasz jak jebana pizda, bierzesz krzaki i liczysz na to, że nosacz weźmie cię na baran.
Jarvana.
Hej.
Kubon to kurwa jebana.
Co ty gadasz?
Sfera.
Eee, Gandalf. Ga Gandalf.
Nie mogę siebie, nie.
Dobra, to nie jest Gandalf. No i co uciekasz? Co uciekasz? Co uciekasz, Gandalf?
Gandalf!
To wszystko było na streamie.
Jest...
Tylko my nic z tego nic robimy, bo nam jest to żyje, kurwa. Jazda! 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 Bot, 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 bot! Kurwa, gonię do końca. Dawaj, Michael!
Michael się pierdolę od Kazika zaraz.
Bursztynek, bursztynek, bursztynek.
A o co chodzi z bursztynkiem?
A, taka piosenka jest.
Jest?
A nie, nie widziałem.
Ja taką ogórek, ogórek,
Nie?
A no tak.
A, to może pojebałem się z ogórkiem.
Ja pierdolę.
Co? Nie no, troluję.
Ale... Halo? Halo?
Teraz masz, teraz masz, teraz masz w dobrą stronę ustawiony mikrofon.
Czekaj, to on musi być tym, tym dzióbkiem do, do mnie? Czekaj, czekaj, gdzie on jest? Możliwe, że on... Ty, ty, jest taka opcja.
Było dobrze przez chwilę. Chyba.
Dobra, a, te, a teraz? Teraz lepiej?
Teraz jest super.
Tak, teraz
Dobra, kurwa, jestem downem.
Mikrofon.
Przez wośpa! Wszystko przez wośpa!
Infernalsy.
Nie! Jezu! Nie trafiłem znowu tego Q jebanego! Nie potrafię pod to Q grać, bo go nie trafiam! Nie trafiam go! Po prostu go nie trafiam! Czułem, że zrobi tego flasha i też myślałem, żeby sflashować. Ale jakby, jakby on nie flashnął, abym flashnął, to byłoby autyzm mode, bo bym się flashował w jego Q i bym zginął. I goni mnie, kurwa, z ghostem jebany. Dobra, pomoże ktoś? Hej! Nie, nikt mi nie pomoże. Nie, jednak. Pierwsze słowa, jakie powiedziałem, to nie było tato, mama, tylko kurwa.
Pełni umiejętność mowy i częściowo mógł poruszać własnym ciałem. I wreszcie stan wegetatywny.
Te łapki trochę śmiesznie wyglądają.
Nowoczesnym przykładem był wypadek urugwajskiego samolotu w Andach, gdy drużyna rugbistów leciała na mecz. Część osób przeżyło i zdecydowali po kilku dniach, że będą korzystali ze zwłok kolegów, aby przeżyć. Przeżyło szesnaście osób z czterdziestu pięciu. Są też miejsca, gdzie ludzkie mięso można kupić na bazarze.
Ja pierdolę, no nie, no czemu taki film...
Niektórzy ludzie
No nie będę tego pokazywał, no. Chociaż ja wiem, że to jest tylko zdjęcie jakieś, ale to takie...
O nie. Popełniłaś błąd. To ja popełniłem błąd. Ale on, ty popełnisz błąd, bo teraz się cofnąłem do bazy. Jeszcze raz tak zrobisz, to cię na pewno zabiję.
Do we have leopard downstairs? <laughs> So it's not a gorilla, but it's close to gorilla. What? A monkey?
Ja mam akurat tak, że mam Q jeden, Q jeden, tak? Nie wiem, jak wy macie, jak, jak posługujecie się palcami, ale ja z moich palców jestem zadowolony, no bo Q jeden, Q jeden, Q jeden, Q jeden, Q jeden. Bo trzymam mniej więcej tak, coś takiego. Po prostu środkowy palec albo wskazujący używam jedynki. No erkuj. Cwaniak. Ajajaj, może po ścianie puścić. Najmniej tak zajebisty pomysł, jak ma Sleepy Trouble Bubble rzucić, że R D C dostał. Rozumiecie to? Gra była, gra ma za małe I Q na moje I Q i po prostu wypierdoliłem grę z kosmosu.
Jesteście po prostu taką oczyszczalną, oczyszczalnią ścieków. Nie, wy jesteście ścieka, ście, ściekami. Takie gąbki nasączone gównem. Takim roztworem z gówna najgorszego. Z pizdy ulepieni, co mogą sobie J D napisać. A jak podejdą do Disa na line, to im się ręka trzęsie, bo mówią, chodź, cykniemy sobie foteczkę, kurwa. Asia poka pupę. Go rozbieranie Asi, nie rozbieranie choinki. No to takie już cztery dolary za to przynajmniej.
No za J D rozwinięcie skrótu to ja cenię sobie piątkę, czyli dziewięć łącznie, łącznie. Zobaczmy, co tam jest jeszcze. Supugucia, trójeczkę doliczam.
Gilo, ty gdzie są twoje emocje i uczucia?
Dobra, chuj, wyjebane w ten połk.
Nie ma.
Nie ma. Przyjąłem.
Blitzcrank jebany.
Do przodu.
Ja pierdolę, kozak. Ej, jestem fanem tego.
Go Dravena.
A może wrócić tym fleciarzem, patrzcie na to. Ale nie wróci. A prawie, prawie wrócił jebany. Ty! Kurwa, wrócił! Głupie Gandalfy. Jest. Książka od lewej strony, kurwa, się skombiła, ja pierdolę.
Dungeon Master.
To jest zawodnik, który tak naprawdę wysłał pieniążki, a sobie powiedział, a niech, niech zrobi co chce z nimi. Tak naprawdę, tak naprawdę było. Rychu Pro, jesteś na czacie?
A teraz?
No przekonujesz mnie coraz bardziej. Małka ma, a czy ten, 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 ten. Kurwa, jaki golem.
Ale poszedł, ale kurwa poszedł.
Ja pierdolę.
Hejka Remcio, gwiazdka.
To ma spellvampa, ma spellvampa z tego itemku. Dawaj go Renekton. Uważaj, to jest laser, to jest laser.
Gryź go. Co to to? Bierzemy.
Do końca, do końca.
Do końca, końca.
Gryź go.
Ja pierdzielę, coś się zrobił, nie!
Renekton!
Nie Nexus, tylko ja, bo cię zabiję! Ja pier...
Zamknijcie Nikt mnie nie zabije.
To dzielę! Bij go!
Jarek sto osiemdziesiąt trzy tysiące zebrał? To tyle wpłacił.
To byli jacyś goście, co po dziesięć tysięcy wysyłali. To bogatemu zabroni, Krzysiu.
Tak, tak.
Mają skurwisyny pieniądze i zamiast potrzebującym streamerom, to chorym dzieciom dają. Dziwne, co? Mm. Pokaż stopy, jakie masz. Pokaż stópki. To... On się już wierg- wierzgasz dzisiaj. Pokaż stópkę. Te zwierzęta lubią stópki. Ale mam stópki. Ale mam stópki. Do dnia dzisiejszego przeszedłem operację kolana. Wiecie jak to po operacji? Człowiek przypięty do łóżka, dużo czasu wolnego i czy wyższe głupoty w głowie. Jak ja miałem operację, byłem sparaliżowany, to w... oglądałem L C S-y i zamawiałem pizzę na oddział neuro neurologiczny. Serio. Dzień dobry, to jest trzecie piętro, oddział neurologiczny, ten pokój. Leżał koło mnie pan z wylewem, który tylko patrzył, patrzył w górę, a ja jedyne co czułem, to od pasa w górę i ręce, z czego lewą ledwo co czułem. Zrobiłem sobie kurwa, oglądałem L C S i opierdalałem pizzkę.
Pół na dziesięć. Ale tak jak mówię, to jest rzecz preferencji. Jedni lubią bardziej smak fast foodowy, inni bardziej domowy.
Subway Melt jest dobry.
Mi to jest akurat obojętne. Obie kanapki były spoko. To
E, sponsorem odcinka była Żabka, która dała Norbertowi dziesięć tysięcy złotych, Orlen, darmowe paliwo przez cały rok, a Witex nie wiem co to jest, darmowe pieczywo dla Norberta i Subway, który wspiera jego dietę.
I wszystko. A tak to tak, na przykład pierwszego jak zajebałem dziesięć godzin streama przy średniej widzów dwa i pół tysiąca, zrobiłem pięć dolarów. Trzeciego poleciałem mocno w chuj, po siedemdziesiąt cztery centy. Drugiego też tak jak już wypierdoliło bank, bo dwanaście centów. Szóstego trzydzieści dwa centy, siódmego dolar trzydzieści dwa, ósmego dolar osiemdziesiąt siedem, a dziewiąty to jest rozpierdol totalny, pięć centów. <laughs> Ale były, były te dwa albo trzy dni.
Pamiętam. Ten z pazurami, tak się nazywa.
Tyłek Oli, czterdzieści tysięcy wyświetleń.
Wiem. A to w ogóle ujęcie z gry, z gry bo jest.
No z gry lubi patrzeć na tyłki. Ale Krzysiu, ty też masz niezłą dupcie, szczerze mówiąc.
Ja pierdolę z gry. Yy, o, ten kupon.
No co?
Ostatnio ta y, Ukrainka pochwaliła.
Więc przynajmniej nie będziemy rozczarowani, no nie? Jest faktycznie majonez.
dziesięć złotych za kanapkę. X D. Kurwa stary. Jak matka przestanie ci robić kanapki do szkoły, zaczniesz pracować i będziesz miał czasu robić kanapkę, będziesz jechał do roboty spóźniony i będziesz miał do wyboru albo kanapkę za dychę, albo kurwa głód w robocie, to bierzesz kanapkę za dychę.
Mogę puścić rozum. A, a, kurwa! Ja pierdolę, jebło, nie! Kurwa mać! Jasny skurwysyn! Nie, no i...